Bardzo ważnym problemem szpitala to jest, to są karetki. Mamy niestety sprzęt mocno zużyty. Jedna karetka jest w miarę przyzwoitej jakości, natomiast druga karetka jest silnie wyeksploatowana, z bardzo dużym przebiegiem, praktycznie powinna być już wycofana. Wiele, wiele spraw w tej materii uzmysłowiło nam się w miarę pokazu ratownictwa medycznego, które w zeszłym roku, który w zeszłym roku był organizowany. Na tym pokazie, poza tym, że uczestniczyły nasze karetki, uczestniczyły też karetki nowe, pokazowe, tak abyśmy wszyscy mogli i my, pracownicy służby zdrowia, strażacy, jak i decydenci zobaczyć, jak ten nowoczesny sprzęt wygląda, jak powinien wyglądać. Miłe jest, że spotkało to się z dużym zainteresowaniem, szczególnie z burmistrzów, wójtów, starostów i mam taką wstępną informację, że ci decydenci chcieliby taką karetkę dla naszego szpitala zakupić. Oczywiście karetka obsługuje cały powiat, obsługuje wszystkie gminy powiatu grodziskiego. W nowym systemie ratownictwa medycznego, który ma wejść w drugim półroczu tego roku, będzie obsługiwała być może jeszcze szerszy nawet teren, ponieważ ta struktura dyspozytorni troszkę się zmieni.
Jakiego typu sprzętem w tej chwili się poruszamy?
Jedziemy karetką Fiatem Ducato, rocznik dwa tysiące trzeci, o przebiegu niemalże czterysta tysięcy, czterysta tysięcy kilometrów. Karetka ta jest, yy, karetką tą jeździ dwóch ratowników medycznych, bez lekarza. Karetka zabezpiecza teren powiatu, całego powiatu grodziskiego. Jeździ do zdarzeń, które nie, do których, do których, do zdarzeń, które nie są tak, takie mocno pilne, jak i zdarza się, że również jedzie do wypadku, gdy nie ma karetki specjali-, specjalistycznej. W ostatnim czasie karetka bardzo często stoi na warsztacie i przechodzi jakieś nap-, naprawy, drobne naprawy. Jak zdarza się, że, że, że są naprawy, to rzeczy bardziej poważniejszych. Ostatnio było zawieszone, było wymienione całe zawieszenie. Karetka ta nie, nie posiada, nie posiadamy w tej chwili własnego garażu. Zimą stoi na dworze, przy mrozach minus dwudziestu stopni. Często są kłopoty z odpaleniem, a karetka przewozi pacjentów, w karetce jest zimno.
Jednym słowem, Istnieje pilna konieczność zakupu nowego sprzętu, tak? Bo w, e, wyrzucanie pieniędzy na naprawę tego, co istnieje, to już mija się powoli z celem.
No tak, oczywiście, bo to już są duże koszty. Jeżeli karetka stoi na warsztacie, musi przyjechać zastępcza karetka z Kościana, za którą trzeba dodatkowo, dodatkowo trzeba, szpital nasz musi zapłacić jakieś tam pieniądze za, za to.
E, w, średnio w ciągu dnia ile jest takich interwencji?
Przy naszej pracy nie ma reguły. Zdarza się, że o, rzadko, że nie ma żadnego wyjazdu, ale zdarza się, że jest, że jest po pięć, sześć, nawet i siedem wyjazdów w ciągu dnia. Nocki są bardziej spokojniejsze, ale też, też jeździ do, do pacjentów karetka.
Pana taki wymarzony pojazd? Jaki to by był?
No, jak, jak najlepszy. Trudno powiedzieć, ale jakiś Mercedes Sprinter.